No, niecodzienna uroczystość w pierwszą rocznicę śmierci Adama Wolskiego. Uroczyste odsłonięcie witraża w sali kominkowej na górze tutaj w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu. No, już widzę, że, że wielu gości właśnie przybyło do nas tutaj ze, ze świata kultury, sztuki. Także no naprawdę ważny, ważny dzień.
To jest bardzo piękny i bardzo ważny moment dla sztuki, dla życia dzieł sztuki. Witraż zostanie odsłonięty po renowacji. I jest to bardzo ważne dzieło w twórczości Adama Wolskiego. Właściwie taki klejnot. Jest klejnot. Jest to jedyny witraż, który wykonał Adam. I znajduje się to dzieło w bardzo ważnej dla niego przestrzeni, w której realizował swoje wizje plastyczne. W przestrzeni publicznej, w Domu Kultury. To była ta przestrzeń, która była Adamowi najbliższa i której poświęcił większość swojego artystycznego życia i w której osiągnął swoje mistrzostwo. Adam Wolski był muralistą, realizował swoje prace w skali, w przestrzeni i dziś mamy przyjemność spotkania się właśnie w, przy tym wspaniałym dziele sztuki w Domu Kultury w Masłowie.
Myślę, że Dom Kultury w Masłowie jest uprzywilejowaną placówką, że posiada oryginalny witraż Adama Wolskiego, a nawet dwa. <laughs> Także, także jest to, jest to niesłychana rzecz, że witraż mógł przy różnych zmianach i ustrojowych, i, i, i pewnej, pewnej świadomości społecznej w, w ramach sztuki Że zachowało się tutaj dzieło oryginalne, poza tam drobnymi niestety uszkodzeniami, ale to zostało zrekonstruowane. Tym bardziej, że jest to witraż, który bardzo wpisuje się w pewną tradycję kulturalną i artystyczną Masłowa, bo ta placówka zawsze funkcjonowała na pograniczu sztuki ludowej i sztuki profesjonalnej, ponieważ z jednej strony tradycja ludowości tutejszej społeczności masłowskiej i tutaj artystów o takim ludowym charakterze, a z drugiej strony bliskość Kielc i te bardzo silne wpływy tej sztuki profesjonalnej. I w tym witrażu Adam próbował połączyć te dwie tradycje. Z jednej strony takie, taką dekoratywną, abstrakcyjną, chociaż w monumentalnym wymiarze zrealizowaną w tę formę tego witraża, a z drugiej strony e, przekształcając motywy o ludowej proweniencji, e, stworzył z nich, e, czy adaptował, czy, czy, czy podniósł jej te motywy do, do takiej e, godności tej sztuki wysokiej.
Podczas realizacji materiału filmowego o Adamie Wolskim nagle zaczęłam się bardziej interesować sztuką P R L u, a głównie chodzi o dekoracje, które powstawały w architekturze. I okazało się, że nie ma tak naprawdę żadnego źródła, jednego źródła informacji. Nie wiadomo, ile tych prac jest w regionie, w województwie. I chodzi tu o pracę nie tylko Adama Wolskiego, tylko w ogóle prace, które powstawały właśnie w czasach P R L u, prace dekoracyjne. Dlatego stąd zrodził się pomysł, żeby dowiedzieć się, ile tych prac jest, w jakim one są stanie. I stąd razem wspólnie z kilkoma jeszcze osobami wymyśliliśmy taką akcję Kwiatki w betonie. Kwiatki to symbol dekoracji i to nie chodzi tylko o kwiat jako taki, ale też o różnego rodzaju zdobienia. Natomiast beton jest to przenośnia, która jest związana i z tym okresem P R L u, no i ogólnie kojarzy się z tamtymi czasami. Więc stąd y, nazwa Kwiatków w betonie. Głównym celem akcji jest dokumentacja prac plastycznych, które powstały w architekturze w czasach P R L u. I to są murale, witraże, y, różnego rodzaju zdobienia, y, ceramiczne, z grafita, czyli to wszystko, co powstawało na ścianach budynków, y, było dekoracją właśnie w czasach y, P R L u.
No, dzieło sztuki jest tożsamością. Mówiąc ogólnie, całe dzieło Adama Wolskiego w swej różnorodności, wielkości jest tożsamością naszej krainy świętokrzyskiej, gdyż tutaj są największe jego realizacje w architekturze. No a to dzieło w Masłowie, wierzę, że, że tak, że jest tutaj dla tego miejsca bardzo ważne, ważne, piękne, budujące klimat, budujące historię przede wszystkim. Proszę Państwa, Adam wykonał ten witraż w siedemdziesiątym drugim roku.